Warto być na początku streamów, a także oglądać od początku odcinek. Chociaż nie wiem, czy jest osoba, która ogląda od środka. Otwórzmy paczki, jakie mam za oglądanie pięknego turnieju E A. Pierwsza paka poleciała. Traf, trafmy informę, ja chcę informa bardzo trafić, a w pierwszej paczce trafiamy Depaya, W. Dobra, złota paczka piłkarska Prime. Zobaczmy, czy opłacało się oglądać turniej, który oglądało dwieście tysięcy ludzi. Wcale nie tylko po paczki. Mamy Gulashiego osiemdziesiąt cztery, tak? Chyba tak, chyba osiemdziesiąt cztery. Zapraszam Was na stronę luxcoins kropka p l, na której kupicie monety do F C dwadzieścia cztery w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, możecie płacić przelewem, blikiem bądź PaySafeCardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. I pamiętajcie, żeby użyć kodu rabatowego OSKAR, ponieważ wtedy dostaniecie coinsy pięć procent taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. Po raz pierwszy, uwaga, o kurde, Q L. Jeszcze jedna z rzadkich piłkarzy. Ciągle szukamy informu. To dzisiaj poszukiwania są informa, trafiamy... O, Dalota chyba, nie? Dobra, mega paczka w takim razie. osiem dwa plus. U S A, S P O, może Lavela. Lav... Oj. Ej, Reiten to jest chyba, tak? Katarina Macareno. On ma... O kurde, ona ma takie statystyki osiem cztery overalla? Co jest? Dobra, to lecimy. Rzadka paczka piłkarska Elektrum osiem dwa plus. Ej, karta specjalna! Anglia! S P O? Gallagher chyba, nie? Gallagher, tak? Uwaga! Tak jest, ale trafiamy kartę... A nie, to jest Kirby! Też spoko, ale trafiamy kartę specjalną, nice! Pierwszy raz! Fajnie, bo wiem, że jest trudno je bardzo trafić, nie? Te karty specjalne, Malasia do tego, ile kosztuje taka Kirby? Wow, W, W, W widzowie na czacie. Paka za pięćdziesiąt ka, zobaczmy. Ja, ja chciałem, kurde, kartę specjalną, ale chciałem I F A, a nie jakiegoś, kurde, eventowego. Tutaj mamy Hallera. I mamy fajne paczki. dwa razy osiem cztery plus, razy dwa i jedenaście razy osiem jeden plus. Oby jakiś walkoucik, co? Uwaga, czy będzie Portugalia, S P to jest. To jest Bernardo Silva. osiem osiem overalla. Uwaga, pięknie. Myślałem, że podwójny oczywiście, ale nie no. Z osiem osiem overalla trzeba się cieszyć. Bernardo Silva skacze ze szczęścia. Ja może nie aż tak bardzo, <laughs> ale jest git. I Marcos Llorente W. jedenaście razy osiem jeden plus. Całkiem fajna paka, dużo fodderu, ale czy będzie walkout? Anglia. P O, może trend? Jest trend, może podwójny. Uwaga. I no nie jest to podwójny, ale jest walkout. Spoko. Do tego Trippier też osiem pięć. O i show. Show must go on. Tak się zastanawiam, co możemy zrobić. Wiecie co? Nie będę liczył na szczęście. Zróbmy sobie osiem dwa plus pika z Team of the Week do wyboru. Dobra, zobaczmy. Pik osiem dwa plus. Oczywiście liczymy na kartę na przepałkę, ale jakby ktoś wpadł fajny, byłoby fajnie. Dobra, to zobaczmy. Ostatnie dwa razy osiem cztery plus i lecimy Hero. I co tutaj będzie? U S A, L P. O Jezu, to jest ta Rapinoe, ja pierdzielę, chyba. Tak czy nie? Zaraz zobaczymy. O, Dobra, i przepalamy taki oto składzik na paczkę z Hero. Ej, najgorzej, że tu nie ma dwóch składów, bo ja nie mogę zrobić paczki z wróżbą. No co no, do sześciu razy sztuka z Hero, nie? No jest trochę się cykam. Oczywiście lecimy po narodowościach. Najpierw przegląd klubu, bo ja muszę zobaczyć, jak, jeżeli trafię jakiegoś Hero, znaczy jeżeli jakiegoś mam w ogóle, to czy mogę trafić duplikat? Okej, super, nie mam żadnego hero w klubie, także będzie ciekawie. Pięć razy, no nie ma co się oszukiwać, no nie oddało z hero. Trafiłem dwa razy Camposa. Mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie hat-tricka i w końcu trafimy zawodnika do pierwszej jedenastki. Paczka z hero dla Krystka z dedykacją. Co takiego tu wleci? Uwaga, paczka poleciała. Okej, czekajcie, bo ja mam drugi ekran, ja zapomniałem. Ljungberg, czyli Szwecja. Zaczynamy od Szwecji. Mocna narodowość. Było widać, że Szwecja, było słychać. Kanu, czyli lecimy do Nigerii. Zobaczmy, czy będzie Kanu albo jego kolega J J Okocha. Uff, o, ale on J K W. Dobra, nie, Meksyk. Wykluczmy. Wykluczmy hat-trick. Wykluczmy hat-trick. Dobrze, wykluczony hat-trick. Rosja, czyli Mostowoj. No oby nie. Dobrze, dobrze, to już w ogóle mi pokazało, że nie Rikena, ale z Niemiec coś jeszcze może być. Nie, topka na koniec, topka na koniec, nie? Smolarek. Uwaga. Nie, ale jest Bułka, Bielik, Kozak, Kozacko. Berbatow, czyli Bułgaria, Bułgaria, Dimitri Berbatow. Uwaga, jest Berbatow! Dobrze chyba, co? Fajnie, Dimitri Berbatow, nowa, now, nowa karta Hero trafiona. W. Dobra, jak rozczarować się to razem. Zobaczmy, ile kosztuje Berbatow, ale stawiam tak, patrząc na statystyki, myślę, że lekkie sto pięćdziesiąt k, jest to now, nowa karta Hero. Także co, zobaczmy, sto pięćdziesiąt k wpiszę i uwaga, nie znaleziono. Aha. Aha! <laughs> Czemu trzydzieści k on kosztuje? Ziomek zagrał nim trzysta czterdzieści meczy i sprzedaje? Ale wariat, nie? Ale sobie zagramy oczywiście, ja go nie skreślam, bo się może okazać turbokotem. cztery na trzy. O, tempo jakoś, jakoś będziemy omijać szerokim łukiem. Będzie strzelał z przewrotek, ma to co ten Rodrigo. Dobra, damy mu katalizator, bo myśliwego nie to, że mi nie szkoda, ale nie mam takiego zaufania do tej karty jeszcze. Nandes, zapraszamy, jak mieć gówniany skład to do końca, nie? I to jeszcze bez grania. Uu. Jeszcze mam Onie... O, Onyeka, chodź tutaj, byku. No, Oniekę dajemy. A wiecie, ej, pomyślałem, że w sumie na niego to nie, nie katalizator, a motorniczy bardziej. No coś trzeba pomyśleć z tym składem, bo mam sześćset tysięcy. Karty mega pospadały generalnie. Jakby tak zobaczyć na rynek, Vini sześćset dziewięćdziesiąt k, brakuje mi sto k do niego, nigdy nie byłem tak blisko go. Aha, Dirka Kauta chciałem przetestować. To może go sobie kupię od razu i zaraz go stestujemy. Dobra, sześćdziesiąt cztery k, spoko. O, i z kotwicą jeszcze idealnie. Bo ja chcę go mieć jako tego S P K, ale ofensywnego. Wiecie, o co chodzi, nie? Uwaga, y, jest Basia, okej. Czy to jest karta, która się droga do fazy pucharowej? Czyli ona się, ja pierdzielę, ona ma playstyle, ja pier...
osiem pięć i osiem sześć, no to jest chyba karta typu must have, nie? Uwaga, uwaga, nie patrzę na czat. <laughs> trzy razy osiem... Okej, aj, trzy razy osiem cztery plus, jest! Ktoś mówił, że... O, Sweetie Kubek mówił, że dwa razy osiem cztery plus, ja mówiłem, że nie będzie czegoś takiego. Jest trzy razy osiem cztery plus, składzik osiem trzy i jedna karta osiem sześć. Fajne wymagania. I to się odświeża. Aha, dwa razy można codziennie. Dobra, to fajne. Przydałaby się jeszcze jakaś karta, którą można było grindować z tych S B C, a nie tylko, że ładujemy, ładujemy i tyle. Że ładujemy w foderki. Szkoda mi się trochę z Tonalim żegnać, no ale chyba to pożegnanie jest nieuniknione. Ja już nie widzę dla niego miejsca w zespole. Bardzo dobry środkowy pomocnik, pewny. Szkoda, że nie dostanie karty specjalnej w tym roku ze względu na swoje występki hazardowe. No ale cóż no, wiecznie go w składzie przecież mieć nie będę. Dobra, no i pierwsza paka zrobiona. Dobra, kolejny skład zrobiony i lecimy z pack openingiem. Muszę sobie zrobić jakieś takie, taką przebitę, tak jak ma ten, Futrol. L jak Robercik. Także pierwsza paczka z dedykacją dla Matiego. Zobaczmy, co tutaj wleci. Uwaga! Czy będzie walkout w ogóle z tej paczki? I mamy Niemca na S P O. No tu jest duży rozstrzał, nie? To jest chyba z pięć kart. I jest to, o kurde, a nie, ona ma osiem siedem. Dobrze, dobra, dobra, <laughs> myślałem, że osiem cztery. Sorry, nie znam. Uwaga, co dalej? osiem pięć, Syle i dwa razy, dobra, no nie, not bad, not bad. Jest walkout, to najważniejsze. I zobaczmy, jeszcze jedna taka paczka, co teraz poleci? Anglik na P O, czyli pewnie Trencik. O, o kur... <laughs> osiem pięć, no nie. No gorzej być nie mogło, nie? No gorzej być nie mogło. osiem pięć i osiem cztery, no cudownie, dobra. Kurde, no to wygląda nieźle, nie? To wygląda spoko, ta Basia, ona się zamienia wtedy z Akunią. No Akunia w środku pola, no sorry, ale szef. Przynajmniej tak było. <laughs> Jezu, ma playstyle, nie? Dziwne, że nie ma jakiegoś z plusem, ale i tak szefunio. Dziękuję Szuker za służbę, pięć meczy, pięć meczy z ławki, ale to były naprawdę niezapomniane pięć meczy, uratował mnie w tym FUT Champions i z tej okazji leci na potężną Basię jako wyróżnienie. No i taki skład leci, Angel Di Maria też leci, cztery mecze, jeden gol. No on może czyścić buty Szukerowi, mistrzowi, znaczy nie, on zajął trzecie miejsce w Mistrzostwach Świata w dziewięćdziesiątym ósmym roku. Także no jest to osiągnięcie. I pierwszy składzik na Baśkę leci. Dobra, zobaczmy, co będzie w tej paczce za Baśkę i N'Golo, N'Golo, Kante. Nie, ale jeszcze lepiej. Przyszła gwiazda, czy w sumie już obecna, przyszła legenda Realu Madryt. Camavinga to też się oczywiście wpisuje. <laughs> Myślałem, to Tchouaméni, ale Camavinga też spoko. Zobaczmy, Dimitar Berbatow, masz drugą szansę na pokazanie skilla, chłopie. No, ja sprzedałem wszystko w sobotę, nie? Więc mnie jeszcze ten crash market ominął. I widziałem, ja sprzedawałem jeszcze Sneijdera po trzysta, trzysta ileś K. Teraz Sneijder kosztuje dwieście pięćdziesiąt. I dawaj, o właśnie, a ja Dirka Kuyta jeszcze testuję i zapomniałem. I zobaczmy do Dirka Kuyta. Widzieć. Nie grałem jeden dzień i już czuję, że mnie ominęła połowa rzeczy, nie? No zależy, zależy, tu są, tu jest dużo ale. I Henry, dobry strzał.
Kurde, strzelił. Dobra, Berbatow raczej to jest jego pierwszy i ostatni meczyk, jest strasznie drewniany. Nie umiem go wyczuć. Może to też być powód tego, że to jest po prostu druga liga, nie? A ja gram Berbatowem za dwadzieścia tysięcy w cenie fodderu. Jest szansa. Dawaj Dirk. No Dirk Kuyt, kurde ziomek, masz główki, nie? I Dirk Kuyt! Oj, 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 co za gol, co za gol, co za gol! W, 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 siema ziemniak. Dobra, dawaj Onyeka. Oj. Aha. Dawaj, on, Onyeka kontra Yaya Toure. Onyeka to trochę taki regen Yaya Toure, nie? Eee, co gościu zapróbuje. Dobra, no generalnie co? No gościu przeważa, ale walczymy, walczymy ciągle pięknie. Jeżeli ci na to finanse pozwalają, to uważam, że spoko wydać po, na pointsy, albo coinsy kupić jak, jak wolisz. Oj, ładnie. Nie, ja, ja mam problem w Rivalsach z koncentracją, bo mi na tym aż tak nie zależy, nie? Ja nie czuję takiej spiny jak mój rywal, że on chce mnie zdominować, on chce pokazać, jaki on, on nie jest dobry, nie? A ja mam szczerze wyjeba... Dawaj, Berbatow. Dobrze, co ty, kurde, Ederson, no nie. Gościu kombinuje za bardzo, trzeba na tapina wjeżdżać normalnie, a nie jakieś tam strzały z dystansu, jakaś kreatywna gra, przecież to nie jest E A F C. I tak jest, i tak się gra, i tak się gra. I Berbatow, ale z faulem, kolego. I strzelaj to. Ej, ty tu nieźle leciało, szczerze. Gościu chciał być jak Dirk Kuyt po prostu. Fajnie było jakiegoś wina w ogóle wygrać. Coś czuję, że będzie ciężko, nie? Dopiero pewnie w środę coś wygram. Jak już te ci dobrzy gracze pójdą wyżej. Dobra, o, kompany, wow, Mbappe, Salah, co tu za... Nie, ta druga liga, powiem wam, że to jest jakieś, jakieś zbiorowisko miliarderów, nie? Dobra, i teraz. Dobrze na Auriego i Thierry, no nie. O, i teraz Dimitar Berbatow. I to jest jego pierwszy i ostatni gol w naszych barwach, pięknie. No, Malacia, ty jesteś jakiś upośledzony, chłopie, wystarczyłoby, żebyś się ustawił z linią, nie? Ale do, dobra, nadrobiłeś. O, dobra, Malacia, nie, szal, nie szarżuj tak. No, Berbatow, nie, dobra, Ber, da, dawałem mu szansę, ale on jest taki drewniany. No cóż, remis, ciężary, nie? Ciężary, dobra, szczerze, te dwa mecze dały mi ogląd, że jednak, no, co jak co, ale ten Berbatow to jest tylko fodder. Szkoda, chciałbym, żeby go lepszego zrobili nieco. Dobra, kolejny składzik rywala, Lloris Varane. Dobra, ten składzik jest najgorszy, z jakim grałem dzisiaj, także liczę na pierwszego wina w końcu. I zobaczmy, Jude Bellingham! Oj, ładny strzał i Chiesa dobija? Nie. I uwaga. I Rodrigo. O Jezus Maria, to był kunsz, kunsz z Brazylijczyka. I jeszcze robi najlepszą cieszynkę w historii, najbardziej ikoniczną cieszynkę w historii futbolu. Brawo, pięknie. O Jezus. Carvajal, no za tą jego obecną formę, aż wstyd go nie kupić. osiemdziesiąt tysięcy kosztuje, tak? osiemdziesiąt k. Yeah.
Był taka, taka okazja była. Dobra, da się go wysnajpić, to snajpmy. Dobra, mamy. O, osiem, trzy i pół, Carvajal, jeden z najlepszych zawodników Realu Madryt w tym sezonie. Myślę szczerze nawet, że drugi najlepszy. Oczywiście po Judzie Bellinghamie. Jego forma to jest kosmos jakiś, nie? To jest jakiś kosmos, absolutny kosmos. Kolejny meczyk, już oczywiście Berbatov wywalony. No to się nie może nie udać, nie? Tutaj King, Maddison jest Neville, okej, czyli gość już robi zadania, spoko. I zobaczmy, i teraz Rodrigo, nie, to musi być gol, to musi być gol. I teraz kiwamy. Pum. Żart jeszcze. I Dirk out na pustą. Pięknie. No to wiesz, to są, to są ważne... Kur... Dobrze Ederson, co prawda rzucił się w drugą stronę. Trochę niepokojące są te jego interwencje dzisiejsze, ale liczę, że się, że złapie jakąś refleksję na chacie, jak zobaczy powtórki. Pierwszy mecz chyba w ich... Aha, o kurde. No, ta, bo ta Basia ma szansę na upgrade, ale uuu, Rodrigo, ale podanie od Carvajala, nice! Kartę zwykłą, to już jest top w ogóle. O kurde, no, a, a, ładnie, czyli przegrywamy na razie... Kurde, się przesunąłem. Przegrywamy, z, znaczy remisujemy z gościem, który zrobił tapina i zrobił glitcha. Ale mi się trafił przeciwnik na poziomie. Zobaczył dwa zagrania i będzie je powtarzał do ustranej śmierci. Nie no, on nie umie inaczej strzelić, on jest tak ograniczony. No nie, no i jeszcze przegrywamy z tapiniarzem. Dobrze, Jude. No i do. Dobra, wiecie co, walimy, od razu lecimy. Chodź gościu, wchodzimy na wojnę teraz. No kurde, jeszcze faul. Będzie środek. Kurde. Moja pierwsza myśl to była lewo. E, zmiana taka, tutaj Messi niżej sobie zejdzie, nie chciałem go tak wysoko. Dajmy sobie Sonaldo i Dembele za Chiesę. W ogóle Chiesa strasznie do dupy jest. Dobrze, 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 dobrze. Tapina, tapiniarza trzeba tak gasić, tapiniarza trzeba tak gasić. I Son! Tak się wygrywa z tapiniarzem, pięknie. U, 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 u. I your eye. Na informatyce. Oh, fuck. O, widzisz i byś miał suba. <laughs> Kurde no. Zaraz będzie rage? Nie, no co ty... W... Szkoda mi nerwów na Rivals, na taki p***ny tryb. No, ale był wyrównany meczyk fajny. Wow. No dobra, to ciśniemy. Ostatnia paczka. Duża złota paczka piłkarzy premium osiem trzy plus gwarancji. Co tu się pojawi? Uwaga, Belgia na napadzie, czyli Lakaka osiemdziesiąt cztery.